Tutaj je znajdzie każdy z was. W kaczorków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i szlochajcie, bo wreszcie są wasze kaczorki, wasze kaczorki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy kaczorkach strach się bać. Pojebie tu każdego z nas, bo to kaczorki, wasze kaczorki. Siemaneczko. No i co? Wyszło jak zawsze, co nie? Tak zakazywali tego Halloween, grzywnami straszyli, a widzę już tydzień wcześniej w Polsce obchody ruszyły pełną parą. Rząd straszy obywateli, obywatele straszą rząd, dostęp do aborcji albo psikus. Jak długo w tym kraju będzie dochodzić jeszcze do takich sytuacji? Ale już tak bez żartów, to co za pojebana akcja w ogóle? Ja to się od jakiegoś czasu zastanawiam, czy reżyser Rudzkiej Stonogi nie kręci przypadkiem w Polsce jakiegoś nowego arcydzieła. Bo jak nie to, to nie wiem jaki chuj. Ale w związku z tym, że poziom abstrakcji sięgnął zenitu, stwierdziłam, że przeniesiemy się dzisiaj w baśniową krainę, Mchu i Paproci, w Dolinie Kaczorków. Zatem dzisiaj będzie bajka. Będzie baśniowo i magicznie, bo na poważnie to się nie da. Rozdział pierwszy. Bezczelny wódz naczelny plemienia Cebulatti. No nie mogę się powstrzymać i po prostu zacznę od przysłowiowych trzech słów do wodza naczelnego. <clears throat> Jarek, nie sraj żarem, chłopie. Ciebie i tak już nikt nie wyskrobie. Mówi się trudno, żyje się dalej. Reality hits you hard, bro. Myślę, że zupełnie nie przemyślałeś tego ruchu. Ja na twoim miejscu to bym się prędzej skoncentrowała na likwidacji okien życia, bo z uwagi na swoją posturę to masz jeszcze szansę się tam zmieścić, a nie znasz dnia ani godziny, kiedy ktoś cię tam wepchnie, bo nawet Brutus przeciwko tobie. Wiadomo, prawdziwi przywódcy nie mają przyjaciół. Stoją samotnie, na czele. Chuj wie czego. I dowodzą. Chuj wie czym. Najprawdopodobniej swoją chorą fantazją. Ale z oknami jest też takie niebezpieczeństwo, że mogą cię siostrzyczki stamtąd wypchnąć, boś dusza nieczysta. A potem cię znajdzie egzorcysta i dopiero się narobi. Oj dana dana wypędzą z Jarka szatana. Także tego, ty se tam zważaj, chłopie, nie? Co ty kombinujesz? Trzeba mieć główkę na karku. Takie nieprzemyślane ruchy mogą cię sporo kosztować. Także czekam na odpowiedź w sprawie okien. Rozdział drugi. To jest wojna. No ja jestem ogólnie zbulwersowana, zszokowana i nawet ja nie wiem, jak się mam czuć w tej sytuacji. Jestem oburzona też, oczywiście. Bogu ducha winne muminki zostały wmieszane w ten cały polski cyrk, w tą całą nikczemną zbrodnię. Komu one czym zawiniły? Za jakie grzechy taki los spotkał muminki? Przecież to nie ich wina, że buka była w dolinie. To oburzyło nawet Hatifnaty.
Także tutaj znowu zwracam się z apelem, tym razem do pani Smrodek. Proszę się łaskawie odtentegować od muminków, bo one również nie chcą z panią mieć nic wspólnego, jak możemy przeczytać na Twitterze. Poza tym jest to świetny moment, żeby zaczęła się pani bać. Po pani nonszalanckim wybryku utworzono petycję z żądaniem natychmiastowej likwidacji smrodka. No nic dziwnego, nie? W odorze nikt siedzieć nie chce. Powoduje to pewnego rodzaju dyskomfort. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że petycję podpisały już troskliwe misie. I co szokujące, podpisali ją nawet Brzydal ze Złośnicą. Tak pani wszystkich wkurwiła. Ale to dopiero początek. Proszę skumać powagę sytuacji. Petycja jest również sygnowana kopytkami kucyków pony. Tak, tych, które wyznają przyjaźń i magię. A jedna z nich ma tęczowy ogon i grzywę. Jestem przekonana, że do waszej zagłady doprowadzi jedna z grup, której najbardziej nienawidzicie. Jak nie kobiety, to L G B T. I dopiero będzie beka. Natomiast jak sobie teraz pani siedzi i myśli, że taka petycja to przecież nic, bo wy szacunku żadnego nie macie do petycji, do praw ludzkich, to już spieszę z informacją, że Bunia już waży gumisiowy sok dla protestujących, więc tym razem na pewno się wam nie upiecze. Ogólnie to również Papa Smerf zbiera posiłki do obrony klinik ginekologicznych. A, no i najważniejsze, omal bym zapomniała. Z odsieczą wyruszył również Ash Ketchum z Alabastry. Jak jego Charmander beknie ogniem w kierunku smrodka, to zapłonie jak żywa pochodnia, nie? Nawet Squirtle tego pożaru nie ugasi. To będzie koniec. Smrodek zapłonie jak niegdyś tęcza na placu Zbawiciela. I sprawiedliwości stanie się zadość. Wciąż czekamy jeszcze na odpowiedź Naruto, czy podejmie się walki ze złem i występkiem. Ale atomówki obiecały, że będą na bank. Ba, mało tego. Będzie nawet Mojojojo, który czuje się zraniony na wskroś, gdyż ponieważ nie dostał od rządu żadnego dofinansowania na swój specjalistyczny hełm do ochrony wybitnej inteligencji. Także wyjątkowo zjednoczą siły w tym szczytnym celu, żeby unicestwić panią, pani Smrodek. Żeby wszyscy mogli odetchnąć pełną piersią i nawdychać się smogu. <laughs> Kurwa, nie? W tym kraju to na każdym rogu jakiś wróg, nie? No nie da się żyć po prostu, nie da się żyć w tej Polsce. Jak nie smrodek, to smog. No a jak tam, Kajusia? Boisz się już? Czy zapowiadać line-up jeszcze? No dobra, to jeszcze żebym miała pewność, że dotarło. Wiesz, że Buka szuka swego buta? No, a jak go wreszcie znajdzie, to wiadomo, co zrobi. Jak ci pizgnie w ten głupi łeb, to ino roz. Rozdział trzeci. Grom z jasnego nieba. No nie obyłoby się oczywiście bez teorii spiskowej, czyż nie? Czymże byłby ten kraj bez teorii spiskowej? Wciąż niczym. Uwaga, otóż Walking Dead wytropił spisek. Tak, oczywiście, bo któż inny mógł to zrobić? Nie wiem, jak on go dojrzał albo wywęszył tymi swoimi nadgniłymi organami, ale ogłosił, że symbol S S jest symbolem strajku kobiet. A właściwie symbol strajku kobiet jest symbolem S S, jak już mamy być tak politycznie poprawni.
Jak możecie się spodziewać, Flash Gordon zdążył się oburzyć, zanim Walking Dead zwerbalizował swoje poronione wizje. Harry Potter już nadlatuje w naszym kierunku, zapewne słucha wałka Cypisa, co by się pobudzić do walki. Mam moc jak Harry Potter, w zębach mogę przenieść fotel albo motel, jeden chuj naćpany, robię niezły gnój. Dobra wiadomość dla Harry'ego jest taka, że gnój już zrobił wódz, także przylatujesz na gotowe. Potęga. Trzymamy kciuki, żebyś był jak najszybciej. Wiadomość sprawiła, że również Pikachu się lekko podkurwił w swoim pokeballu, ale jako że i tak już był w drodze do Polszy z Ashem z Alabastrii, więc olał temat, bo wiedział, że upiecze smrodek Walking Dead na jednym piorunie. Także chill, relax, take it easy. Wkrótce nastąpi zagłada. Wieść gminna niesie, że o całej sprawie dowiedział się nie kto inny, a sam Zeus. Natomiast wzruszył tylko i wyłącznie ramionami, bo to nie na jego nerwy. No a w przyszłym tygodniu przewidywane są gwałtowne burze nad całą Polską. Dacie wiarę? Dla takich chwil zespół A C Błyskawica D C nagrał wałek Thunderstruck. Przysięgam, oni wiedzieli. Możliwe, że arktyczne małpy też coś zwęszyły, bo parę lat temu nagrały Crying Lightning. Przypadek? Nie sądzę. No ale teraz dobra wiadomość dla wszystkich, którzy chodzą z symbolem błyskawicy i martwią się, bądź lekko niepokoją, bo nie wiedzą, czy to wypada i czy tak można. Zatem już wam śpieszę powiedzieć, moi kochani, że można, bo gdyby to było złe, to Bóg by inaczej świat stworzył. Rozdział czwarty. Cud nad Wisłą. No jednak nie sposób się nie zgodzić, że Polska to jest miejsce niesamowite. Jedyne w swoim rodzaju. Wigilijny cud miał w Polsce miejsce na dwa miesiące przed Wigilią. Jestem przekonana, że to na bank dlatego, że Jarek tak dzielnie broni naszych rodzin i kościołów. Myślicie, że taka manna z nieba sama z siebie by na nas spadła? Skądże znowu? To wszystko zasługa Jarka, jego zdecydowanych działań i pokornych modlitw. Ale o jakim cudzie mowa? Już śpieszę wytłumaczyć. Po kilku długich dniach uwierającego milczenia wreszcie przemówił kabaret Ani Mru-Mru w wersji żeńskiej. Któż by się tego spodziewał? No na pewno nie nasz prezydent. No niestety, przemówić przemówił, ale ciekawego do powiedzenia nie miał nic. Także może i lepiej by było, gdyby wciąż milczał. Taki to był cud na pół gwizdka. No ale darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda. Doświadczyć cudu wigilijnego na dwa miesiące przed Wigilią, za to trzeba być wdzięcznym. I w związku z tym zapierdalać teraz do świątyni. Migusiem hajs na tacy na Maybachy wykładać. I oczywiście tylko ci prawilni, co bronią polskiej rodziny i polskiej świątyni. No reszta się nie musi czuć zobowiązana.
Rozdział piąty. Umarł król, niech żyje król. No proszę państwa, w obliczu takich wydarzeń powrócił również król z dalekiej podróży po meandrach ludzkiej psychiki. Nie mógł dłużej milczeć, musiał się wypowiedzieć w tej sprawie. O kogo chodzi? No o nikogo innego jak o samego Janusza, Janusza Korwina. Było wejście smoka. No powiem wam, że jak odpalił petardę, to z nonszalancją podobną tylko i wyłącznie do siebie. Nie wiem, ile śmiałków jeszcze zdobyłoby się na taką otwartość. Król Janusz ma pomysły. Król Janusz z większością rzeczy się nie zgadza, gdyż ponieważ on wie lepiej i ma lepsze rozwiązania. On jest świadom, jako jeden z nielicznych, przynajmniej na to wygląda, że światem rządzi pieniądz. Dlatego też proponuje rozwiązanie praktyczne, które ma szansę znaleźć szeroką grupę zwolenników. Podejrzewam, że będą wśród nich inwestorzy, finansiści, biznesmeni, ekonomiści, no elita, no śmietanka towarzyska polskiego społeczeństwa, bo plebs po prostu nie zrozumie geniuszu tych postulatów. Cóż tym razem za idea wykiełkowała w mojojojowej głowie Janusza, zapytacie. Już spieszę przedstawić wam nowy koncept. Janusz stwierdził, a że co by było, gdyby poród byłby więcej wart niż aborcja. Genialne! Na takim układzie zdecydowanie skorzystałby lekarz, bo zamiast abortować, wspomógłby poród i dostałby dodatek. Co by miał? Na waciki. Ale nie martwcie się. Janusz pomyślał również o kobietach. Jaki benefit dla nich płynie z tego rozwiązania? No już proszę, bardzo prosty. Sprzedać bachora za dwadzieścia pięć koła. I już, po problemie. Po co abortować, skoro można urodzić i sprzedać? Genialne, czyż nie? Jedyne, co mnie zastanawia, to czy Janusz ze swoimi skłonnościami do klasyfikowania ludzi jako przydatnych i nieprzydatnych obmyślił już jakiś cennik, bo to jest przecież niemożliwe, żeby każde dziecko było warte tyle samo. No bo jakby się na przykład narodził taki mały Januszek, no to wiadomo, że za dwadzieścia pięć koła <laughs> to by nawet nie mlasnął. To na pewno byłoby bardziej wartościowe dziecko, ze względu na swoją niesamowitą inteligencję. Nie wspominając już o tym, że byłoby płci męskiej. Plus tysiąc do fejmu. No ale z drugiej strony król Janusz przynajmniej losem dzieci się przejmuje, czy będą żyć, czy nie. Bo niektórzy twierdzą, że jak umrze, to umrze. Po prostu. No i na chuj drążyć temat. Powiem wam, że granice między tym, co dobre, a złe, zatarły się już dawno. I nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł je odtworzyć. Nawet drogowcy, którzy malują znaki poziome na jezdniach. Ale wracając do cennika noworodków i segregacji przydatnościowej według Korwina, to wychodzi na to, że moje przeczucie było całkiem niezłe. Gdyż ponieważ Janusz opublikował tweet i jest to wyraźny znak ostrzegawczy dla Donalda Trumpa. Może on niedługo stracić swoją ulubioną platformę komunikacyjną i zostać zdetronizowany jako król najgłupszych tweetów, gdyż mamy Janusza.
Jakąż to złotą myślą postanowił się Janusz z nami podzielić. Proszę. Słyszę w Sejmie, że miarą państwa jest opieka nad inwalidami. To bzdura i demagogia. Znacznie ważniejsze są dzieci zdolne, których wynalazki pomogą inwalidom, i dzieci sprawne, które jako policjanci obronią inwalidów, często ofiary bandytów, i jako żołnierze będą bronić Polski. Także Korwin generalnie znajdzie zajęcie dla każdego, posegreguje nas względem naszej przydatności do jego celów, a sam <laughs> będzie oczywiście mózgiem całej operacji. Będzie strategiem, będzie zarządzał nami ze szklanej wieży. Rozdział szósty. Nieoczekiwany zwrot akcji. No i tak, podczas gdy pozostali członkowie PiSu grają techno na flecie albo driftują multiplą, pojawia się on, nieustraszony, nieugięty Mateusz M. W masce a la Bane, nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę. I ogólnie nie wiem, czy zaobserwowaliście, co się dzieje z tą maską, kiedy on mocno zasysa powietrze, by ponownie wyrzygać z siebie jakiś debilizm. Z utęsknieniem czekam na dzień, kiedy zassie ją tak mocno, że już nigdy więcej nie przemówi. Ale nieustraszony Mati wymierza cios w Polaków, słuchajcie. W piątek, tuż przed weekendem, nie ma litości w sercu. Wymierza cios w Polaków i ich polskość. Nie będzie w tym roku sweet foci nad grobem, w nowym futerku i pantofelkach. Hm? Cmentarze zamknięte! Oni już się tak kurwa zakręcili, że nawet polskiego Halloween zakazali. Już nikt nie wie, co jest prawdą, a co jest fikcją. Już nikt nie wie, gdzie jest. Kto jest jego wrogiem, a kto jest jego przyjacielem. Wszyscy jesteśmy zdezorientowani. Za to moja matka jest wkurwiona, bo cmentarze na lockdownie, ale jej znicze zdążyli zajebać. Szokujące. No natomiast duch w narodzie nie ginie, Polaka nie przechytrzysz. Na co ty, Mati, liczyłeś? Dla Polaka tradycja jest święta, zatem ruszyli tłumnie na groby. Już w piątek. Także na spokojnie zdążą pandemię rozprzestrzenić przed cmentarnym lockdownem. I nie będzie już zwalania na strajk. Cwaniaczki! Kto jest teraz w dupie? Ach, no i oczywiście spieszę was uspokoić. Oczywiście wszyscy sprzedawcy zniczy i kwiatów dostaną pomoc. Nie wiadomo jeszcze tylko jaką, kiedy, ale o tym to pomyślą później. Pewnie dotrze wraz z respiratorami. Just in time. Just in time. Posłowie. Babę zesłał Bóg. Raz mu wyszedł taki cud. Jarek cud ten zlekceważył. No i piwa se naważył. Mężczyźni, którzy kobiet nienawidzą, nieraz się jeszcze w swym życiu zdziwią. Teraz baby tłumnie spacerują, żadnej litości nie czują. Razem z nimi tęczowa brygada. Czeka Jarka niechybna zagłada. W rękach parasolki, wieszaki, transparenty. Niech ten trybunał będzie przeklęty. To upadek polskości, jaką Jarek wyznaje. Zatem wypuszcza narodowców z graje. Bronić kościołów, bronić rodziny. A co to właściwie znaczy, to potem wymyślimy.
Bronić polskości, bronić polskiej ziemi. Kto umrze, to umrze, nic tego nie zmieni. Polacy się burzą, głośno protestują. Jakże tak można? Toż to się nie godzi. Przemocą odpowiadać na spacer pokojowy? Wyrywa się Krzysiu w kierunku mównicy i ile sił w płucach zaraz wykrzyczy. Można! Gdyby to było złe, to Bóg by inaczej świat stworzył. Tymczasem król Korwin nie przepuści sposobności. Czym prędzej przedstawia nowe możliwości. Za dwadzieścia pięć koła opchnąć bachora. Niech bardziej niż aborcja poród się opłaca. Światem rządzi kasa. Nikt już nie ma moralnego kaca. Mati od razu dał się przekonać. Pozamykał cmentarze, nikt już w Polsce nie będzie konać. Będziemy krainą mlekiem i miodem płynącą. Żadni hejterzy szczęścia nie zmącą. Polska jest pro-life, a śmierć jest passé. Będziemy żyć wiecznie na tego bagna dnie.